Cześć, to ja Miłek. Witam w kolejnym odcinku Smaków Świata Express. Dzisiaj przygotowałem kolejny czeski produkt, którym jest znana wszystkim czekolada Studentska. Przygotowałem tylko jeden smak, gruszkowy. Jest oczywiście ich bardzo dużo, natomiast postanowiłem, że lubię gruszki. Standardowa Studentska też gdzieś tam jest, ale już jej próbowałem, więc postanowiłem, że wezmę gruszkę. Studentska jest od firmy Orion, już wiele razy różne batoniki firmy Orion testowałem. Zapraszam do poprzednich filmów, gdzieś tam będą linki. A tymczasem weźmy się za test tego produktu. No dobrze, więc tutaj wnioskuję, że jest otwarcie. W ten sposób sobie można otworzyć. O tak. W środku czekolada zapakowana jest jeszcze w jedno sreberko, które też tutaj odpakowujemy najpierw tak, po bokach i potem tak. Ojejku, trzeba będzie je rozerwać jednak w ten sposób. I proszę bardzo, tak wygląda czekolada Studentska. Dzieli się na 4 kostki w jednym pasku. A więc spróbujemy, oderwę sobie najpierw tyle, potem sobie oderwę więcej. W środku znajdują się orzechy, kawałki jakiegoś takiego żelka gruszkowego i chyba jakieś rodzynki ewentualnie, ale to pewnie w zwykłej. Na razie tutaj wiem, że są te dwa wypełnienia. Bardziej czuć tu orzechy niż gruszkę. Ja tu gruszki prawie w ogóle nie czuję. A, dopiero teraz poczułem gruszkę. To są takie maciupeńkie. Jak pamiętacie, też było rahat łukum kiedyś robiłem z Turcji. Takie malutkie, dosłownie jeszcze na 5 części podzielonych, małych. To jest właśnie taka gruszka mała. Intensywny ma smak, jak się już ją przegryzie. Na początku czuć orzechy i czekoladę mleczną. Jeszcze raz wezmę, żeby nie było. No tak, gruszkę czujemy dopiero pod koniec, jak dokładnie ją pogryziemy, bo jak weźmiemy gryza, przegryziemy 3 razy i połkniemy, to tej gruszki w ogóle nie poczujemy. Tylko same orzechy i czekoladę. Dopiero potem jak wgryziemy się w to, to poczujemy. Tak więc myślę, że ta czekolada jest bardzo dobra. Dam jej 5 na 5, albo nawet 4,5 na 5, dlatego że po prostu gruszkę wyczujemy dopiero później. Kupiłem ją w Starostinie na granicy koło Wałbrzycha, koło Mieroszowa. Przy granicy są sklepy. Kupiłem właśnie w Starostinie tą czekoladę za 45 koron i ta cena mniej więcej się tak waha w czeskich sklepach. Więc jeśli będziecie w Czechach, to polecam wszystkie te produkty, które do tej pory przetestowałem, w tym właśnie czekoladę studencką.
Tak wygląda papierek, jakbyście nie wiedzieli. Może być wiele wariantów smakowych, tak więc polecam spróbować nawet każdego. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!